Byłam wczoraj na zakupach i pomyślałam, że zrobię sobie małe porównanie, bo mam przecież paragon z grudnia 2020 roku i zobaczmy, jak zmieniły się ceny dzisiaj. Ser carski 3,75. Dzisiaj 3,77. Jabłka Lipgol 3,49. Dzisiaj. Ciasto francuskie surowe 2,99. 2,99. Banany premium 4,75. 4,99. Tortilla 4,89. Była promka, ale też 4,89. Pomelo czerwone 7,99 za kilo. 12,99. Kiełbasa krucha z kija. Wtedy była super promka, ale regularna jej cena była 27,90, a teraz 24,90. Ciastka Belvita 4,99 i była wtedy promka. 4,99, do tego jeszcze kupiłam je w takiej promce, że załapałam się na promkę i zapłaciłam za dwie paczki 4,90. No dobra, ale mamy jaja 5,49, a teraz troszkę im się podrożało. Mleko 2,99, ale tutaj jest promocja i w tamtym roku zawsze kupowałam je w promocji, a teraz to samo mleko niby 2,69. Jaki z tego morał? Inflacja jednych uderza mocniej, drugich słabiej. Jak widzicie, mnie niezbyt mocno, bo zależy, co wkładasz do koszyka. Oczywiście podrożały jaja, podrożał drób, podrożały oleje, natomiast nie jest to wymówka do tego, żeby nie ogarniać swoich finansów i żeby się poddać, dlatego że wymówkę zawsze łatwo znaleźć, a rozwiązanie